Siema, z tej strony Tromba i witam was w nowym odcinku ze startu edycji. No i wczoraj właśnie wystartował mój i danego serwer i Kacorwina, tryhc kropka net, więc możecie wbić na serwer, edycja trwa i będzie trwała bardzo długo. Ja tutaj właśnie dołączyłem sobie do ekipy showów z Frankiem, bo mieli enchant, a nam we dwóch by było samemu enchant. Jakby trudno wykopać, no wiadomo, dwie osoby, drop książek nie był jakiś duży, to mieliśmy problem z tym enchantem. No to dołączyliśmy sobie do ekipy showów, wykopaliśmy tutaj jakieś sety już w miarę takie dobre, nie najgorsze. No i jeszcze w tym odcinku losuję trzy S V P-y i co trzeba zrobić, żeby takiego S V P-ka móc zgarnąć? No to tak, zostawić suba, lajka, dzwona i napisać swój nick w komentarzu, tylko do tego nicku trzeba dopisać, czy odcinek się wam spodobał. A my z Frankiem zaraz właśnie ruszamy na krety, tylko dokończymy sobie tutaj seciki.
Dokładnie.
No, Franki tam już gdzieś kopie, tutaj pokaż się Franki, gdzie ty kopiesz, tutaj Franki kopie, ja też idę do tutaj kończę seta. No i ruszamy na krety.
Ja kopię razy dwa, bo jak znam życie...
Wywalisz się zaraz, tak? Na krecie.
No.
No to trzeba dwa seciory wykopać, widzisz Franki? No to wykopiesz dwa, będziesz miał na zapas. No dobra, już tutaj nie będę więcej was zanudzał. Zapraszam do odcinka.
A uciekniesz?
No spróbuję, no tu jest dużo cave'ów. Mam jednego typa tutaj. Tylko że ja mam koksów, dobra. Spróbować? Dobra, ja refa i próbuję. Ty gdzie?
Oj, sorry.
Czekaj, typ mi znikł. Dobra, mam go. Chłop się i go nie widziałem. Dobra, biję. Zabiłem? Chłop mi się schował, no nie. Zabiłem kolejnego. Kolejny typ. No nie, zlogał mi. Zlogali resztę. I tylko dwóch zabiłem, Franki. Dobra, wkopuj się, chodź tak jak ja się wkopuj. Trzech? Czterech chyba. No czterech. Wkopuj się, tylko żebyś nie spadł, nie? Nie, sp- nie spadnij z wysokości. Ja ich widzę trzech chyba, albo czterech, coś takiego, nie? Jesteś tu? Gdzie ty jesteś? Chodź.
Ja nie chcę się... Oj.
Żebyś nie spadł z wysokości, bo to jest słychać, nie? Chodź tu.
A zjeść?
No, możesz zjeść trochę, dobra, jemy refa. Dawaj, wkop się. Wkopujemy się. Czekaj, czekaj, bo tu jestem w jakimś koblu. Hitnąłem. Dobra, nice.
Zrobiłem.
Nice. I jeszcze jeden tu gdzieś uciekł, jeden gdzieś tu uciekł.
Drugiego.
Dobra, zlogał on, nie? Tak. Franki, chodź.
Jest.
Poczekaj, czekaj, czekaj, ilu ich tu jest? Ile tu typa jest, czekaj. Wbijamy się na tego z brzega gdzieś?
Nie.
Trzeba jakiegoś typa z brzega znaleźć, bo nie mamy dużo itemów, Franki.
Ja bym lefa zjadł.
Ja bym nie jadł tego refa, żeby nie słyszeli. Bo jeszcze raz jakby nam pologali przez to, że słyszeli, że ref jemy, Franki. Wbijamy się tutaj?
No.
Dawaj. Czemu w moją kratkę? Boże, Franki.
Robi.
Zabiłem. Zabiłem.
Reszta polegała, nie? Ej, jeszcze chłop, jest chłop na daleko, chłop jest na daleko. Jem refa, chłop biegnie w tunelu. Chłop tu jest. Jest chłop. Kobluję mu tunel, kobluję mu tunel, zakoblowałem mu.
Koblowałem.
Nice, polizał, sto pięćdziesiąt ranku.
O Jezu. Dobra, daj mi jego sety.
Chłop tam jeszcze był, chłop jeszcze, chłop jeszcze, jeszcze, jeszcze chłop jest, Franki. Po co ci sety, pozbieraj te sety, jeszcze chłop tu jest.
Kurde.
Żeby oni, dobra, z logo. Nie ma tu nikogo? No nie, teraz zbieramy set.
Nie ma. Główki, y, główki trzeba zbierać, wiesz?
Ile ja mam itemów teraz, Franki?
Ty, kurde. Trąba.
Tylko szkoda, że jabłek nie mamy.
Mam knoka nawet. X D, po co mi?
Ej, ja będę miał zapasowego seta chyba. Nie, itemy usunęło.
Nie, ja pozbierałem.
No, ja mam też trochę. Patrz, jest chłop, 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 jest chłop!
Ej! Idę do ciebie.
Bij go po plecach, po plecach, on poliże. Zjadł. Co zjadł?
Dobra, bo ja nie chcę ciebie zabić.
Co zjadł? Bo mnie bijesz, Franki. Zakobluj, zakobluj, jem koksa.
Dobra, odejdź. Zakopowałem.
Żeby on nie uciekł, Franki, żeś teraz zrobił.
Ale drewno ma.
Boże. Franki, typ za nami. Cicho, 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 shiftuj. Po co? Ale nie, no Franki, ty to odwalasz.
Ej.
Dobra, mamy typa. Nie zlogał.
To jest niebieski.
Dobra, zabiłem.
Zabiłem.
Ja zabiłem. A dobra, ty zabiłeś, no.
Niebieski. <laughs> Ej, jabłka.
No a, ter... no a teraz goń tego typa. Czemu, czemu ty tak zrobiłeś?
Zwaliłem, sorry. Panikowałem. Przepraszam, mistrzu. Wybacz.
No on uciekł tunelem, już go nie dogonię.
Dobra, nie goń go.
Nie, jest Franki! Jakiś chłop, jest jakiś chłop. Ja się kopię do niego. Tam tym tunelem biegnij, ciągle na prostym tunelem. Prosto w tym tunelem, nie? Mam chłopa. Tylko na shifcie potem. Jak już będziesz w połowie, to na shifcie.
Powiedz mi kiedy, już?
Mam chłopa, mam chłopa. Zakoblowałem tunel.
Zakodować ci cel?
Zakobluj, no zakobluj. Nie, Franki, nie wbijaj się, nie wbijaj się.
To ten sam.
Zabiłem, dobra. dziesięć refów miał.
A, to będziesz musiał się podzielić, wiesz?
No dam ci. Mogę ci z cztery dać. No mogę ci, no cztery dać, bo jeszcze mam dwadzieścia złota. Trzech typa jest, git. Daj, wkopujemy się, co? Jemy refa, Franki, zjedz tu, żeby nie słyszeli, zjedz tu refa. Chyba słyszeli, no zshiftowali, chodź. Ale Frank, nie skacz, nie skacz. Dobra, się wkopuję, chodź szybko.
Ja się wkopuję też.
Dobra, są typy. Zabiłem.
Bijam.
Dwóch mnie bije.
I...
Mój koksa zjadł, mój koksa zjadł.
Oj, oj, oj. To bij tamtego.
Uciekaj, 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 uciekaj. Czy masz koksy?
Nie.
Uciekaj, uciekaj. Ja z tym wygram. A nie, nie wygram, on też koksa zjadł.
Uciekaj.
Uciekaj, dobra, ja dam radę. Nie, o, wróć się, Franki, wróć się.
Tak?
Musisz się wrócić, no. Bo ja we dwóch biją.
Już biega.
Im, im koksy popadały, im koksy popadały, dawaj. Ten mój, mój deda, mój deda.
Mój też. Kurwa, kobluję to.
Zabiłem, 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 chodź.
Biję go.
Typ jest nad tobą, typ jest nad tobą.
Bij go.
Czekaj, mam typa kolejnego. Kolejni się wbili, kolejni się wbili.
No, no, to nie pomogłeś mi.
Kolejni się wbili, tylko ci mówię, nie?
No, właśnie padłem.
Ja też padam. No a jak ci ma...
Pompa, po co?
Ale po co ci... Jak ci miałem po... Nie rozumiesz jednego. Jak ci miałem pomóc, jak mnie yy, gonili, a ich było trzech. Jeszcze jeden mnie teraz goni. Dobra, teraz żebyś nie spadł tak jak wtedy. Nie masz kilofa?
Mam.
Ale masz jakiś kamienny, co ty?
Ale ja to specjalnie robię, żeby kilofa nie marnować.
Aha, a jak się później wykopiesz? Przed nami, Franki, przed nami, przed nami, przed nami. Chłop jest, jeden chłop jest.
Oj.
A tu jakieś cave'y, to ja wątpię, żeby tu ich dużo, Franki, było.
A ja mogę jego zabić?
No możesz sobie go zabić, no.
Odejdź, to odejdź.
Chodź.
Jest biję.
Wiesz? Shiftuj. Gdzie ty jesteś?
Kopię się w niego. Innym tunelem.
Franki, bo ja się z nim biję. Koksa zjadł, koksa zjadł, Franki jem koksa. Jeszcze nie, nie wiem. Czekaj, nie skakuj tu, nie skakuj, zakobluj mnie, zakobluj mnie, jem koksa dopiero. Zakobluj mnie. Jest jeden typ. Zakobluj mnie tu z nim.
No, zakopałem.
Dobra. Jeszcze się zakobluję tutaj bardziej. Dobra, zakoblowałem się z nim owcem.
A jeszcze wyjdziesz.
Dobra, nie, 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 on nie wyjdzie, on nie wyjdzie. Dobra, zabiłem. Tylko żebym mi się do bazy nie wkopał.
Przez przypadek.
No, może być lipa.
No i co?
Dobra, są, są, są typy, są typy, Franki, są typy.
No, żyjesz lepa?
Jemy refa? Dobra, dawaj. Dobra, się kopię jak coś. Oni shiftowali, oni chyba słyszeli, Franki, że my to zjedliśmy, wiesz?
O. I jeszcze jeden tam.
Jest trzech typa.
Dwóch na jednego będzie.
Jak dwóch na jednego? Trzech na dwóch.
Dlatego tego będę bliżej.
Franki, plecy masz.
Wiem.
Dobra, nie polisz? Ja biję typa. Uciekaj, jak, uciekaj trochę dalej, żeby się zregenerować.
Kurwa, no dobra.
Uciekaj, uciekaj, ja dam radę. Polizał, dobra.
Ej, u mnie!
Nie, nie, nie.
Jeszcze kolejny.
Oho, ile typa.
Może...
Zregeneruj się, zregeneruj się, koksa zjadł. Musisz się zakoblować, Franki. Zakobluj się, zakobluj się. Dobrze, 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 Franki. Uciekaj mu, graj na czas, graj na czas. Franki, uciekaj, dobra, uciekaj, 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 uciekaj.
Właśnie tak ciężko.
Dobra, ja już go biję, ja już go biję, koks mu padł.
Dobra.
Goń go, goń go, już mu padł, no, już mu koks padł.
Wiesz go?
Zakobluj wszystkie tunele tam z tyłu, zakobluj wszystkie tunele z tyłu.
Ja tam jestem z przodu.
On ucieka, Franki, do góry. Gdzie on uciekł?
Nie wiem.
Tu mam go, mam go. Czekaj, tylko że śmienia pod koło Franki. Dobra, on ucieknie nam, no, on już nam ucieknie.